Blisko stu słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Krośnie Odrzańskim zakończyło rok akademicki dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Był to szczególny czas dla wszystkich członków stowarzyszenia, ponieważ wpisał się w rok Uniwersytetu Trzeciego Wieku w całej Polsce.
Na, na początku roku akademickiego mieliśmy wielką konferencję podsumowującą obchody roku U T W w gminie Krosno Odrzańskie, tutaj, tutaj na zamku. Ta konferencja była ostatnią przed, przed faktem, który był później podpisywany w Sejmie. Zresztą pani Kasia Rakowicz wyraźnie o tym mówiła, ja już nie będę tego przypominał.
Zaproszeni goście wspominali o ważnej roli, jaką uniwersytet pełni w społeczeństwie lokalnym.
Wielokrotnie już mówiłem o tym, jak ważna dla nas jest działalność U T W w Krośnie Odrzańskim. Mógłbym o tym jeszcze mówić wiele godzin. Cieszę się, że wystartowaliśmy wspólnie z wielką energią, wielką siłą. To nam pozwoliło być zauważonymi na, właściwie na arenie ogólnopolskiej. Zaistnieliśmy w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Pan prezes stara się, żebyśmy wszędzie nasz uniwersytet był zauważany i istniejemy na mapie wojewódzkiej, na mapie ogólnopolskiej.
Obecnie uniwersytet ma blisko stu słuchaczy. Ich liczba często się zmienia z uwagi na fakt nauczania ustawicznego. Nie ma obowiązku uczestnictwa i w każdej chwili można zrezygnować z członkostwa. Słuchacze mają możliwość wyboru sekcji i stopnia zaangażowania w nauczanie.